Lamine Yamal, Marc Casado albo Pau Cubarsí. Te nazwiska tworzą odmienioną, potężną Barcelonę Hansiego Flicka, chociaż średnia wieku tej trójki wynosi ciut powyżej 18 lat. Albert Einstein powiedział kiedyś, w środku każdego kryzysu kryje się wielka szansa i to właśnie potwierdza klub z Katalonii, który nie mając pieniędzy na transfery, wykorzystał własną kopalnię złota, czyli La Masię. Zapraszam Was na odcinek o historii najsłynniejszej fabryki talentów na świecie. Opowiem Wam m.in. o tym, jak produkuje się gwiazdy przyszłości i jak wyglądały początki Lamine'a Yamala, który w wieku 12 lat zamieszkał w akademiku w San Joan Despí, 5 km od Camp Nou. Z dzieciakami niczego nie wygrasz. Ten cytat nie pochodzi z Ligi Hiszpańskiej, bo wypowiedział go prawie 30 lat temu Alan Hansen, ekspert telewizyjny z Anglii, który recenzował młodą drużynę Alexa Fergusona.
So he needs to buy players. You can't win anything with kids. You look at that line at Manchester United today and Aston Villa at 2:15 when they get the team sheet.
Szkot nie bał się wówczas stawiać na takich graczy jak Paul Scholes, Ryan Giggs, bracia Neville czy David Beckham, który u Fergusona debiutował w wieku 17 lat. Słowa Hansena o dzieciakach z Manchesteru na zawsze trafiły do historii piłki, bo 9 miesięcy później te dzieciaki wygrały mistrzostwo i Puchar Anglii. To pokazało, jak wielka siła drzemie w wychowywaniu własnych piłkarzy. W kolejnych latach największe kluby świata coraz mocniej stawiały na rozbudowę akademii. Promowanie i sprzedaż młodzieży stały się ogromnym biznesem. Poza tym to zawsze rajcuje kibiców, gdy możesz obserwować całą drogę nastolatka, który ze skromnego dzieciaka z plecakiem na plecach z czasem staje się gwiazdą znaną na całym świecie. Tak w sumie wygląda przypadek Lamine'a Yamala, który dopiero niedawno kupił mieszkanie niedaleko ośrodka treningowego Barcelony. Wcześniej 17-latek przez 5 lat mieszkał w akademiku. W wywiadzie dla magazynu GQ mówił: lubię mieszkać w La Masii, bo mój pokój od boiska dzielą 2 minuty. La Masia od lat jednoznacznie kojarzy się z Barceloną. Można ją nazwać taśmą produkcyjną wielkich piłkarzy, bohaterów Ligi Mistrzów albo zdobywców Złotej Piłki, bo przecież Leo Messi zamieszkał w niej mając 13 lat. W 2010 roku Akademia stała się pierwszą w historii, która wychowała 3 finalistów plebiscytu France Football, bo obok Messiego byli jeszcze Xavi i Iniesta. Słowo La Masia oznacza dużą wiejską, murowaną chatę. Po 1957 roku, gdy powstał stadion Camp Nou, chata została przebudowana na siedzibę klubu. W latach 80. przemianowano ją na akademik dla młodych graczy, a w 2011 roku dopełnił się kolejny milowy krok. Mianowicie Barcelona wyprowadziła się z ośrodkiem treningowym do miejscowości San Joan Despí. Budynek, w którym mieszkał Yamal, ma 5 pięter. Są tu wszystkie udogodnienia typu siłownia, sala do masażów, ale też pokoje lekcyjne i sale audiowizualne. Barcelona chce rozwijać piłkarzy jako ludzi z szerokim wachlarzem wartości. Przede wszystkim Katalończycy nigdy nie bali się głośno demonstrować swojego szkolenia i zawsze ufali młodym graczom. Louis van Gaal już w 2000 roku mówił, że marzy mu się wygranie Ligi Mistrzów z 11 wychowankami. Został wtedy wyśmiany przez media, ale 9 lat później Pep Guardiola faktycznie wygrał najcenniejsze trofeum klubowe w Europie A na boisku przebywało może nie 11, ale 8 graczy La Masii. Jest coś fenomenalnego w tym miejscu, skoro byli piłkarze po latach z rozrzewieniem wspominają czas spędzony tutaj. Kiedy przeciętny kibic myśli o domach graczy, to ma przed oczami ogromną willę Leo Messiego, który w Castelldefels miał dwa baseny, boisko piłkarskie i plac do zabaw. Dom Gerarda Piqué ma 5 pięter i kort tenisowy, a tymczasem Pau Cubarsí, 17-latek i obrońca, który zatrzymał niedawno Real Madryt, mieszka w małym pokoju w La Masii, gdzie ma łóżko, biurko i szafę na ubrania. Barcelona zapewnia zakwaterowanie w sumie 80 młodym sportowcom. Zwykle są to gracze, którzy przyjechali tutaj z zagranicy albo nie mieszkają w Katalonii. Selekcja jest mocna, ale Yamal i Cubarsí byli wyjątkami. Miasteczko Yamala oddalone jest o 40 km od Barcelony, a jego ojciec nie miał prawa jazdy, więc młody musiał jeździć autobusem. Zaraz tylko jak Barcelona zorientowała się, jaką perłę ma w swoich szeregach, zaproponowała mu pobyt w akademiku. Cubarsí z kolei pochodzi z miasteczka Estanyol, które od Barcelony dzieli aż 100 km. Tutaj też akademik był koniecznością. Przez La Masię od 1979 roku przewinęło się ponad 700 graczy. Ostatni raport CIES Observatory z sierpnia 2024 roku pokazuje, że Barcelona w 58 ligach świata ma aktualnie aż 64 wychowanków. Wyprzedza Akademię m.in. Ajaxu Amsterdam i Benfiki, przegrywa tylko z Realem Madryt. Oczywiście legendę La Masii najmocniej napisało pokolenie Iniesty albo Xaviego. W 2012 roku zdarzył się mecz przeciwko Levante, gdy kataloński klub pierwszy raz w historii wystawił całą jedenastkę wychowanków w meczu La Ligi. Pomogła w tym kontuzja Daniego Alvesa, za którego w 13 minucie wszedł Martin Montoya. Od tego momentu cała jedenastka to byli ludzie z pieczątką Barcelony. W bramce stał Victor Valdes, w pomocy grał m.in. Cesc Fabregas, no i oczywiście z przodu biegał Leo Messi. Manchester United często chwali się, że od prawie 100 lat w każdym meczu ma co najmniej jednego wychowanka, ale wyczyn Barcy jest wyczynem z innego wymiaru. Trenerzy w La Masii mówią, że taka rzecz prędko nie wydarzy się w innym klubie z topu, a jeśli się wydarzy, to znowu będzie to Barcelona. La Masia to dziś marka, to pomaga w przekonywaniu młodych chłopaków z gigantycznym talentem, by trenowali właśnie tutaj. Tak było chociażby z Gavim, który mieszkał w Andaluzji na południu Hiszpanii. Zakusy na niego robił Real Madryt i Villarreal, a jednak trafił do Katalonii. Minusem tej kopalni złota w pewnym momencie było to, że szkoliła podobny profil piłkarzy. Typowy zawodnik La Masii, uproszczając, był mikrym środkowym pomocnikiem, świetnym technicznie, ale jednak prezentującym ten sam określony styl gry. Nie dało się wszystkich takich graczy umieścić w jednym zespole. Powoli zaczął oddalać się więc scenariusz z 2012 roku, gdy Barcelona mogła skorzystać z 11 graczy Akademii w podstawowej jedenastce. Taki mecz jak tamten z Levante nigdy się nie powtórzył, ale też trzeba pamiętać, że La Masia miała swój kryzys, gdy w 2014 roku władzę w klubie przejął senior Bartomeu. To wtedy zaczęto mówić, że piękna róża trafiła na złego ogrodnika i że to ten facet rozwalił na kawałki zasoby Barcelony. Bartomeu od początku wolał szukać wielomilionowych transferów, zamiast łudzić się, że któryś z wychowanków podbije mu Ligę Mistrzów. Akademia była dla niego bardziej brandem, czymś, co ma służyć w zwiększaniu potencjału marketingowego klubu. Od sezonu 2014-2015 do 2018-2019 w Barcelonie zadebiutowało 26 piłkarzy, którzy przeszli wcześniej przez drużynę rezerw lub drużyny młodzieżowe. 16 z nich zostało sprzedanych, 6 poszło na wypożyczenia, a 4 zostało w drużynie B. Tak jak powiedziałem, te lata zdominowały transfery i zakupy Bartomeu. Facet od 2014 do 2020 roku wydał 1,2 miliarda euro na nowych piłkarzy. Dla porównania skali, budowa nowego budynku La Masii kosztowała około 11 milionów euro. Sprawy mocno nagłaśniały katalońskie media. Przykładały lupę do tego stopnia, że wyciekały nawet takie informacje jak oszczędzanie na żywności dla młodzieży, żywności, która nie spełniała najniższych wymogów. W tym czasie kibice Barcelony wypatrywali nowych perełek, ale rzeczywistość była brutalna. Riqui Puig, który miał być takim przebłyskiem, dzisiaj ma 25 lat i gra w Los Angeles Galaxy. Ansu Fati stracił lata przez kontuzję, nie umiał odnaleźć się w Premier League i teraz próbuje przypomnieć o swoim talencie. Dobrze zapowiadał się choćby Moriba, ale szybko wypchnięto go do Lipska, a potem zaczął tułaczkę po Europie. Kubo albo Xavi Simons też Katalonii nie podbili. Ostatnie lata były okresem jałowym La Masii. Rozrzutność finansowa zamiast budowanie krok po kroku doprowadziły do tego, że w 2021 roku z Barceloną pożegnał się najsłynniejszy wychowanek Akademii, czyli Leo Messi. W międzyczasie pozytywne sygnały zaczął wysyłać Ronald Koeman, który dał zadebiutować w lidze hiszpańskiej Alejandro Balde i Gaviemu, czyli graczom, z których dziś może budować Flick. Xavi kontynuował to, co robił Koeman, bo po prostu nie miał wyjścia. Znowu wrócę do tych słów Einsteina, że kryzys zawsze jest szansą na zmianę. Skoro Barcelona nie miała pieniędzy, to nagle znowu przypomniała sobie o La Masii. Nagle w sierpniu 2023 roku w La Lidze zadebiutował Lamine Yamal. W styczniu 2024 zobaczyliśmy Cubarsiego, a po drodze były jeszcze debiuty choćby Fermina Lopeza i Marca Casado. Wszystkich tych młodziaków oglądaliśmy w trakcie październikowego El Clasico. Barcelona wygrała 4-0. To był potężny mecz ekipy Flicka, a wszystko zaczęło się od doskonałego podania 21-letniego Casado do Roberta Lewandowskiego. Gerard Piqué, czyli legendarny obrońca Barcelony, zaraz po meczu napisał: Jesteśmy wyjątkowi. Oni, czyli Real Madryt, nigdy nie będą tacy jak my z całą naszą młodzieżą z La Masii. Co za recital, co za duma, podsumował Piqué. Nigdy wcześniej Barcelona w tym stuleciu nie wyszła na El Clasico z 6 wychowankami w pierwszym składzie. Wracają więc czasy, gdy La Masia znowu jest symbolem energii, kreatywności i młodzieńczej fantazji. Na chwilę przestano mówić, jak to kopalnia złota stała się dostarczycielem graczy dla innych, bo przecież w Europie znajdziemy takich przypadków mnóstwo. Marc Cucurella w Chelsea czy Alex Grimaldo w Leverkusen to też przecież są wychowankowie La Masii. Johan Cruyff, legendarny piłkarz i były trener Barcelony, kiedy przyleciał do Katalonii w 1988 roku, od razu powiedział: Musimy wychowywać młodzież, nie ma innej drogi. Holender wprowadził ten sam system grania w każdej kategorii wiekowej. Zaszczepił ideę, która potem przybrała nazwę tiki-taki. Cruyff w ciągu 7 sezonów dał zadebiutować aż 32 graczom akademii, w tym Pepowi Guardioli, który w 1990 roku miał 19 lat, gdy zagrał pierwszy mecz w La Lidze przeciwko Cadiz. 2 lata później podniósł Puchar Europy, z czasem powtórzył to jako trener i w ten sposób zamknął cykl. Spełnił wszystkie możliwe marzenia, jakie miał w wieku 11 lat, gdy pierwszy raz założył koszulkę Barcelony. Sami przyznajcie, czy nie jest to romantyczna historia, których w futbolu powinno być dużo więcej. Dziękuję Wam za uwagę, za mnóstwo pozytywnych komentarzy, łapki w górę i że razem pchamy ten kanał do przodu. Pozdrawiam i do usłyszenia.